Dobrze, słuchajcie, generator mamy <clears throat> podłączony. jeden mega, jeden kiloherc. I zobaczmy, jak wzmacniacz zachowuje się. Zrobimy zbliżenie, żebyście widzieli. Zwiększamy moc. Zwiększamy moc. Jest. Ile on tam ma? No tyle to już faluje. To jest jakieś, powiedzmy, no to już obcina dwadzieścia pięć, sześć voltów. Dalej już obcina. Tak. Tak, powiedzmy jeszcze dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć voltów R M S. dwadzieścia sześć voltów R M S, słuchajcie, no to bardzo, bardzo ładny wynik. Jak na ten wzmacniacz. Yy, zobaczmy może jeszcze sobie <clears throat> taką rzecz. <clears throat> Zmniejszmy sobie tutaj może napięcie. Yy, na pięć, a może nawet na dwa podziałka, bo to nie musi być nie wiadomo jak dużo. Tutaj o dwa wolty, żeby go nie mordować. I zobaczmy sobie, jak działa nam sopran. Wszystko w porządku, nie ma żadnych trzeszczeń, skoków. Jest wszystko jak najlepiej, w najlepszym porządku. E, zmniejszmy sobie może mm, częstotliwość. Ja tak z ręki przepraszam, ale żeby było szybciej, dajmy sobie mm, może czterysta albo nawet, no niech będzie czterysta herców, tak żebyśmy widzieli, co się dzieje tutaj z basem. Bas też w porządku, nic się nie dzieje, reguluje się pięknie. Dobrze, wszystko jest jak najlepszym porządku. Balans, balans chodzi pięknie, dobrze. Czyli wszystko równiutko, ładnie gra. I tak powinno być. I tak, słuchajcie, powinno być. I jeszcze mogę pokazać jedną rzecz, słuchajcie, ale to tak zupełnie na szybko.
Otóż tak, <clears throat> ta gałka, tej gałki w ogóle nie było. Wymieniliśmy, cudem udało się kupić, natomiast jeszcze jest coś takiego jak taki pilot uniwersalny. Jego się programuje tutaj przez boczne gniazdo. Tutaj jest takie, nie wiem, czy będziecie to widzieć w kamerze. Boczne gniazdo. Dowolne cztery urządzenia można skonfigurować w tym momencie pod, pod A U X. O, tutaj jest A U X. Zaprogramowany jest ten wzmacniacz. Jeżeli wciśniemy sobie na pilocie, o przepraszam, o tak, bo tutaj jest czujnik, to widzimy, że on nam się reguluje i że ta gałka nam pracuje. Także wszystko działa, jak powinno działać. Wyłączamy oczywiście wzmacniacz tym przyciskiem. Pstryk, wszystko działa. Także naprawa, uznajemy naprawę za zakończoną i sprzęt wraca do właściciela. Pozdrawiam.